Za każdym razem, gdy otwierasz rekrutację, to nowa historia. Ile razy już miałaś na głowie kilka procesów rekrutacyjnych jednocześnie? Ile razy przynajmniej jedno z tych stanowisk to było wyzwanie? Nowe stanowisko, zadania, nowe wymagania, a do tego presja czasu. A pamiętasz te niekończące się rozmowy z menadżerami, aby próbować zrozumieć, czego naprawdę oczekują? I te wielokrotne konsultacje, poprawki i niepewność, co jeszcze wymyśli? Czy wiesz, że możesz przerwać to błędne koło? Jak? Zacznij przychodzić do HR menadżera z propozycją, a nie z pustą kartką. Skorzystaj z blisko 200 gotowych, edytowalnych opisów stanowisk pracy, w razie potrzeby naniesiesz tylko niezbędne poprawki. Oszczędź czas, nie musisz zaczynać od pustej kartki. Jeden klik i masz przed sobą gotowy, szczegółowy i dostosowany do potrzeb rekrutacji opis stanowiska, zadania i czynności, kompetencje, KPI, uprawnienia, narzędzia pracy, kwalifikacje, warunki pracy i inne dane. Zamiast spędzać godziny na tworzeniu treści, miej czas na rozmowy z kandydatami i realizację procesów od A do Z. Ułatw pracę sobie i innym. Gotowe opisy stanowisk to sprawdzone i edytowalne wzory opisów blisko 200 stanowisk. Adekwatne zapisy i klarowne kluczowe wymagania i informacje. Oszczędność Twojego czasu i mniej stresu. Zaczynasz proces od propozycji, a nie pustej kartki. Więcej w narzędziahr.com.pl.